Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, patrząc w oczy swojej kotce, co ona właściwie widzi, kiedy na was patrzy? Czy postrzega was jako swojego człowieka? Czy za tym spojrzeniem kryje się coś bardziej zagadkowego? Dane naukowe i analiza kociego zachowania wskazują, że postrzeganie was przez waszą kotkę jest nie tylko inne, ale zasadniczo obce. Być może uważacie się za najważniejszych, za właścicieli i żywicieli. Jednak z kociego punktu widzenia wszystko może być postawione na głowie. Zacznijmy od aspektu, który wydaje się prosty, ale w rzeczywistości jest bardzo wymowny. Od wzroku waszej kotki. Koty postrzegają świat inaczej niż my. Ich wzrok jest przystosowany do zmierzchu i świtu. Tego czasu, kiedy ich naturalne instynkty popychają je do polowania. Ludzie są trichromatami, co oznacza, że rozróżniamy szerokie spektrum kolorów, w tym czerwony, niebieski i zielony. A koty? Ich postrzeganie kolorów jest stonowane. Całkiem nieźle rozróżniają odcienie niebieskiego i zielonego, ale czerwone i różowe kolory zamieniają się dla nich w blade, niewyraźne odcienie. Dla was to jaskrawo-czerwony sweter, a dla waszej kotki zaledwie szarawa plama. Co jeszcze ważniejsze, ostrość ich wzroku jest znacznie niższa. Kotka znajdująca się dwa metry od was nie będzie w stanie rozróżnić drobnych rysów waszej twarzy, które, jak wam się może wydawać, widzi. Możecie się uśmiechać, marszczyć brwi czy stroić miny. Wasza kotka tego nie zauważy. Za to doskonale widzi ruch. Najmniejsze drgnięcie ręki czy mrugnięcie rzęsami natychmiast to wychwyci. To prowadzi nas do rozpoznawania twarzy. W przeciwieństwie do psów, koty praktycznie nie rozpoznają ludzi po rysach twarzy. Znają was po głosie, zapachu i znajomej rutynie dnia. Właśnie dlatego wasza kotka może przejść obok waszego zdjęcia, nie rozumiejąc, kto na nim jest. Ale wystarczy, że otworzycie lodówkę o zwykłej porze karmienia, a ona natychmiast się pojawia. W ten sposób, z czysto wizualnego punktu widzenia, jesteście wysoką, lekko rozmytą sylwetką, która w określony sposób pachnie i się porusza. Ale dla kotki to więcej niż wystarczająco do budowania relacji. I tu dochodzimy do najciekawszego. Jeśli kotka nie rozpoznaje was po twarzy i nie postrzega kolorów ani drobnych detali, jak was identyfikuje? Odpowiedź tkwi w zachowaniu. Koty posiadają fenomenalną pamięć dotyczącą otoczenia. Zapamiętują nie tylko miejsca, ale całe wzorce, czas karmienia, rytm kroków, sposób mówienia, waszą energię emocjonalną. Dla kotki wasza osobowość to nie wygląd. Kształtuje się ona poprzez interakcję. Ten, kto napełnia miskę, mówi łagodnym głosem i otwiera drzwi dokładnie tak, jak jej się podoba. To wy. Nie dlatego, że macie określony wygląd, ale dlatego, że wasze zachowanie jest konsekwentne, znajome i przynosi ukojenie.
I oto zdumiewający fakt. Koty nawet nie kreślą między wami a sobą tej linii, którą my oddzielamy gatunki zwierząt. W ich świecie nie jesteście człowiekiem. Jesteście dla nich tylko unikalnym obiektem na ich mapie społecznej. Nie widzą wysokiej, dwunożnej istoty. Widzą zbiór działań, który kojarzy się z bezpieczeństwem. Określają was po waszych czynach, waszej konsekwencji, tonie i energii. Tak was rozumieją. Właśnie dlatego gwałtowne zmiany w waszym zachowaniu mogą je zdezorientować lub wywołać niepokój. Do dziś niektórzy ludzie są przekonani, że koty to zdystansowane i nieczułe stworzenia, które tolerują ludzi tylko dla jedzenia. Jednak nauka i zachowanie waszej kotki mówią zupełnie co innego. Koty pamiętają i czują. Zauważają wasz smutek, stres czy radość. A ich reakcja na te zmiany jest bardzo wymowna. Jeśli kotka częściej zwija się obok, gdy macie zły dzień, to nie jest przypadek. Jeśli głośniej miauczy podczas waszej rozmowy służbowej, to nie jest zwykły hałas. To adaptacyjne, sensowne zachowanie. Jesteście dla niej ważni nie tylko jako źródło pożywienia, ale i jako żywa, czująca istota. Ich więź z wami nie jest mechaniczna, a emocjonalna i głęboko spersonalizowana. Jest wynikiem długiej historii wspólnej przestrzeni, dźwięków, nawyków, reakcji i zaufania. Więc następnym razem, gdy kotka usiądzie wam na kolanach, zamruczy na piersi lub spojrzy w oczy, jakby w głąb duszy, wiedzcie, widzi w was nie tylko człowieka i nie kogoś obcego. Widzi w was rodzinę. Zgłębmy temat. Kiedy kotka ociera się o wasze nogi, przytulnie układa się obok lub barankuje was głową, to nie są chaotyczne działania. To sygnały społeczne, których używają do komunikacji między sobą. Koty nie tworzą stad, a luźne grupy społeczne na swoim terytorium. I kiedy jednej kotce podoba się druga, powoli mruga, patrząc na nią, ociera się pyszczkiem, liże i ugniata łapkami. Brzmi znajomo? Wasza kotka traktuje was jak swojego pobratymca. Nie jesteście tylko akceptowani, jesteście członkiem jej grupy, jej kolonii, a może nawet rodziny. To wyjaśnia, dlaczego niektóre koty przynoszą wam dary, zabawki, liście lub niestety martwe owady. To nie jest błąd. To przejaw zaufania i przywiązania, podobnie jak matka kotka przynosi zdobycz swoim kociętom. Przy tym nie próbują one zaimponować komuś wyżej postawionemu. Widzą w was równego sobie kociego towarzysza w ludzkiej postaci. Czy koty rozumieją, że nie jesteśmy z ich gatunku? Na jakimś poziomie prawdopodobnie tak. Ale dla nich to nie ma znaczenia. Kategorie, którymi my operujemy, gatunek, dominacja, własność, w kocim świecie nie znaczą nic. Dla nich ważne jest wasze zachowanie. Czy jesteście przewidywalni? Czy jesteście delikatni? Czy szanujecie ich przestrzeń osobistą i dbacie o nie? Jeśli tak, to gratulacje. Zostaliście przyjęci do stada. Czy kiedykolwiek zauważyliście, że wasza kotka traktuje was raczej jak równego sobie, a nie jak przedstawiciela innego gatunku?
Opowiedzcie swoją historię w komentarzach, chętnie przeczytamy. A teraz informacja, która wszystko wywraca do góry nogami. Według wielu specjalistów od zachowań kotów, wasz pupil nie tylko uważa was za swojego pobratymca, widzi w was rodzica, a dokładniej matkę. Spójrzmy na dowody. Kocięta ugniatają łapkami brzuch matki, aby stymulować przepływ mleka. Dorosłe koty, które robią to samo na waszych kolanach, odtwarzają to dziecięce wspomnienie. Miauczenie kociąt to sposób na przyciągnięcie uwagi, podczas gdy dorosłe koty używają go głównie do komunikacji z ludźmi, a nie między sobą. Kiedy wasza kotka chodzi za wami krok w krok, kładzie się obok podczas choroby lub żałośnie miauczy przy drzwiach, gdy wychodzicie, zachowuje się jak kociak, który nie odstępuje matki. Jesteście jej źródłem bezpieczeństwa, ciepła, pożywienia i punktem odniesienia w świecie. Nie jesteście przywódcą stada jak u psów, jesteście mamą i z tej roli tak naprawdę nigdy nie wyrastają. Nawet elementy pielęgnacji, lizanie ręki, lekkie podgryzanie włosów, ocieranie się pyszczkiem o was, to te same działania, za pomocą których kocięta wzmacniają więź z matką i innym rodzeństwem. Więc kiedy wasza dorosła kotka tak postępuje, nie tylko się pieści. Odtwarza najsilniejszą więź, jaką kiedykolwiek znała. I to nie jest coś, co koty mogą udawać. To głęboko emocjonalny proces związany z chemią mózgu, pamięcią i poczuciem komfortu. To także wyjaśnia ich emocjonalną zależność. Szukają was nie tylko dla jedzenia, ale i dla równowagi psychicznej. Podobnie jak kociak wraca do ciepła matki po poczucie bezpieczeństwa, wasza dorosła kotka wraca do was po ten sam komfort psychiczny. Rozważmy jeszcze jeden zdumiewający aspekt. Koty jako emocjonalne lustra. Wielu właścicieli zauważa, że ich pupile zachowują się różnie w zależności od ich własnego stanu psychicznego. Koty niezwykle subtelnie wyczuwają język waszego ciała, intonację głosu, a nawet zmiany zapachu spowodowane hormonami i stresem. Kiedy się denerwujecie, kotka może się schować lub stać się bardziej czujna. Kiedy jesteście spokojni, najprawdopodobniej będzie bardziej czuła. Oznacza to, że wasza kotka nie tylko biernie obserwuje wasz nastrój. Reaguje, zmieniając swoje zachowanie, aby utrzymać równowagę emocjonalną w waszej wspólnej przestrzeni. To ciche pocieszenie, które daje, gdy jesteście smutni, to nie przypadek, to przejaw empatii. Może nie rozumieć waszych problemów, ale rozumie was. Takie emocjonalne odbicie lustrzane pogłębia waszą więź w sposób, którego niewielu jest świadomych. Koty nie mają mowy werbalnej, ale kompensują to, dostrajając się do waszej fali emocjonalnej. Ich milczenie to nie obojętność, a uwaga. To zrozumienie bez słów. Dla kotki dom to nie tylko wspólne mieszkanie, to jej terytorium. Każdy pokój, powierzchnia i przedmiot nosi na sobie jej znaczniki zapachowe, jest związany z określonymi rytuałami i zasadami. Wasza obecność w tej przestrzeni staje się nieodłączną częścią struktury, na której ona polega.
Wasze przemieszczanie się, codzienne czynności, czy po prostu spokojne przebywanie na jej terytorium wzmacniają poczucie stabilności. A kiedy wychodzicie, wasza nieobecność nie jest tylko zauważana. Może wywoływać niepokój, bo to naruszenie znanego porządku jej świata. Zrozumienie tego pomoże spojrzeć na nowo na takie zachowania, jak natręctwo czy lęk. Nie jesteście tylko człowiekiem. Kotka wpisała was w samą architekturę swojego życia. Nie jesteście oddzieleni od jej przestrzeni. Jesteście częścią samego terytorium. Wasza obecność czyni jej świat spójnym. Ludzie w dużej mierze polegają na słowach, ale koty są prawdziwymi ekspertami w komunikacji niewerbalnej. I czy wierzycie, czy nie, język waszego ciała mówi kotce bardzo wiele. Kiedy podchodzicie powoli, unikacie gwałtownych ruchów i zachowujecie spokój, kotka odczytuje te sygnały jako przyjazne. Ale jeśli poruszacie się chaotycznie, hałasujecie lub nachylacie się nad nią, może to odebrać jako dominację lub agresję, nawet jeśli nie mieliście złych zamiarów. Wasze oczy, postawa i energia tworzą ogólną atmosferę, którą kotka uczy się czytać z zadziwiającą precyzją. Więc kiedy wydaje się, że kotka przewiduje wasz nastrój lub reaguje na niewypowiedziane pragnienia, to nie magia. To kocia intuicja, doskonalona latami rozszyfrowywania każdego waszego ruchu. Ten niemy dialog kształtuje to, jak kotka postrzega wasze intencje i ostatecznie, jak bezpiecznie czuje się przy was. Nie potrzebuje słów. Potrzebuje waszej obecności, waszej konsekwencji i waszego spokoju. Może wam się wydawać, że kotka nie rozumie waszych słów, ale absolutnie dokładnie wychwytuje, jak je wymawiacie. Koty są wrażliwe na ton, wysokość i rytm głosu. Miękka, wysoka intonacja jest często postrzegana jako przyjazna i opiekuńcza. Głośny, ostry głos może sygnalizować niebezpieczeństwo lub niezadowolenie. Niektóre badania nawet pokazują, że koty są w stanie odróżnić głos właściciela od obcych i reagować właśnie na niego. Mogą nie rozumieć znaczenia słów, ale łączą wasz ton z emocjami i konsekwencjami. Kiedy czule rozmawiacie lub śpiewacie swojej kotce, wzmacniacie więź opartą nie na słowach, a na melodii i uczuciach. Z czasem wasz głos staje się kolejnym elementem jej emocjonalnej mapy świata. Intonacja staje się wspomnieniem, rytm, ukojeniem. Wasz głos staje się częścią tego, kim was postrzega. Współczesne badania pokazują, że koty, podobnie jak dzieci, mogą tworzyć różne style przywiązania. Bezpieczny, lękowy lub unikający. Te terminy, często używane w psychologii człowieka, mają zastosowanie również do tego, jak koty odnoszą się do swoich właścicieli. Kotka z bezpiecznym stylem przywiązania będzie pewnie eksplorować nowe otoczenie, wracać do was po wsparcie i łatwiej znosić stres. Niepewna kotka może się chować, nadmiernie miauczeć lub ostro reagować na waszą nieobecność. Oznacza to, że zachowanie waszej kotki to nie tylko instynkty. Ona buduje psychologiczny model waszych wzajemnych relacji.
Wasz codzienny styl komunikacji z nią, konsekwentny lub nieprzewidywalny, kształtuje to przywiązanie. W jej oczach nie jesteście tylko kimś, kto o nią dba. Jesteście jej emocjonalnym oparciem. A typ więzi, który tworzycie, wpłynie na to, jak kotka będzie was widzieć nie tylko dzisiaj, ale i w przyszłości. Nie jesteście tylko częścią jej życia. Jesteście częścią jej emocjonalnego fundamentu. Istnieje stary mit o tym, że koty są zimne i obojętne wobec swoich właścicieli, że trzymają się blisko tylko dla jedzenia i widzą w ludziach nie więcej niż automaty do wydawania karmy. Ale nauka i zachowanie waszej kotki świadczą o czymś przeciwnym. Badania nad przywiązaniem między kotami a ludźmi pokazują, że wiele z nich tworzy głębokie więzi emocjonalne pod względem bezpieczeństwa porównywalne z więzią dzieci i rodziców. Kotka, która woli siedzieć wam na piersi lub spać na waszej poduszce, nie robi tego z lenistwa. Szuka bliskości, ciepła i emocjonalnego spokoju, który daje wasza obecność. Czy zdarzyło się, że wasza kotka wskakiwała na laptopa właśnie wtedy, gdy byliście pochłonięci pracą? Albo przynosiła wam liść, skarpetkę, a nawet zakrętkę od butelki, jakby to był cenny dar? To nie są zwykłe, zabawne wybryki. To sposób waszej kotki na wciągnięcie was do swojego świata. Ta skarpeta? To prezent. To, że was rozproszyła, to chęć przyciągnięcia uwagi, ale odzwierciedla to, jak koty komunikują się z tymi, którym ufają. Jeden z użytkowników opowiedział, jak jego kotka pozostawiona sama na weekend przez cały dzień go ignorowała, a potem zwinęła się obok, jakby nic się nie stało. Inny podzielił się, że kotka spała w jego walizce w noc przed wyjazdem, jakby mówiąc, nigdzie nie pojedziesz. Te małe momenty mówią więcej niż słowa. Miejsce i pozycja, w których śpi wasza kotka, wiele mówią o tym, jak was postrzega. Jeśli kotka śpi obok was, na was lub w waszym łóżku, to nie tylko dla wygody. To kwestia zaufania i bezpieczeństwa. W dzikiej naturze koty są najbardziej bezbronne we śnie. Dlatego, kiedy decyduje się zdrzemnąć obok was, odsłaniając brzuch lub przytulając się do piersi, jest to najwyższy przejaw wiary. Czy wasza kotka szuka was, gdy zamierza spać? Idzie za wami do sypialni lub śpi na waszych rzeczach? W ten sposób stara się być blisko tego, kogo uważa za swojego obrońcę. Tego, kto daje jej ciepło, bezpieczeństwo i pewność. Nawyki związane ze snem to jeden z najpewniejszych znaków kociego przywiązania. I jeśli wasza kotka nalega na dzielenie z wami przestrzeni do odpoczynku, nie tylko was toleruje. Tworzy z wami więź w najbardziej bezbronnym dla siebie momencie. I to prowadzi nas do najbardziej intrygującego pytania.
Jeśli wasza kotka widzi w was swoją matkę, co pamięta z czasu, który spędziliście razem? Czy pamięta dzień, w którym ją przygarnęliście? Ten raz, kiedy wyjeżdżaliście na wakacje? Ten moment, kiedy płakaliście, a ona nie odstępowała was na krok? Pamięć emocjonalna kotów jest o wiele głębsza, niż możemy sobie wyobrazić.